No, kochani, no wreszcie idę na upragnione moje tańce. Nie wiem, jak to będzie, bo do wczoraj mnie strasznie bolało w boku. Dzisiaj po dentyście i jeszcze znów mnie tam dziubie, ale idę. A czy tańczyłam, czy siedziałam, czy wróciłam, to się dowiecie, bo ja sama nie wiem, co to będzie.
Życie jeszcze się tli.
Kochany doktorze, jestem na tańcach, tak jak wymarzyłam. Moje pierwsze tańce. A doktor jest, jest moim aniołem, jednym z wielu. Dziękuję.
Sto lat zostaw ciągle tyle, by znów zdążyć być na czas. Lubię wracać w tamte miejsca, chwile i spędzone dni, gdzie ulice, lasy, drogi, gdzie tańczyliśmy po świt. Za miłość, za lata, za chwile, cierpliwe, za czas, który płynie, za szczęście i radość i łzy.